Dwa ogromne placki z ziemniaków, ale są fajnie przypieczone, chrupiące.
Cześć, przyjechałyśmy znowu do Wolverhampton. Dzisiaj będziemy testować miejsce, które nazywa się The Stile Inn. Miejsce to polecaliście nam bardzo tu mnie w komentarzach. Podobno porcje są ogromne i jedzenie jest przepyszne. Nie jest to miejscówa, którą wybrałyśmy same, dlatego że znajduje się w pubie, a my nie za bardzo lubimy takie staroangielsko-pubowe klimaty, śmierdzące karpety i te sprawy. Także pewnie byśmy same nigdy w życiu tu nie przyjechały, no ale że trochę nas przycisnęliście, no to jesteśmy. Sprawdźmy, czy mieliście rację i czy faktycznie jest takie pyszne.
Pamiętasz, jak mówiłaś, że już nie przyjedziemy do Wolverhampton?
Tak, mówiłam. Mhm. Jesteśmy dokładnie w tym samym miejscu, co wtedy. Anas kebab i naprzeciwko jest ten pub.
Pokaż system, jak to to działa.
Chodzisz i, i trzeba nacisnąć i powiedzieć hasło i wtedy wychodzi pani. Mamy pieniądz, tak jest.
Ekstra, zaraz tam resztę.
Dobra. Klimat tutaj jest dokładnie taki, jak się spodziewałyśmy, czyli karpety występują, zapach wiadomo jaki, pubowy, jest niedziela, po sobocie podejrzewam, wiadomo. Jeszcze dodatkowo dzisiaj jest mecz, także jest dość głośno, ale znalazłyśmy sobie taką jedną salę, gdzie jest w miarę cicho, także mam nadzieję, że będzie nas słychać. I gdybym miała tutaj blisko, to na pewno bym zamawiała do domu. To jest jakaś chyba bardzo popularna historia, nie? Że w Anglii się podnajmuje miejsce w pubie i, i robi polskie jedzenie. Tutaj akurat znalazłyśmy sobie kawałek takiej salki, gdzie nie śmierdzi, ale tam w tej głównej sali z barem to taki bardzo nieprzyjemny zapach.
No, co tu dużo gadać, pub jest po prostu stary, zamszały i zaniedbany. To wszystko tutaj to po prostu te stare firanki, podłoga to pewnie też nie jest pierwszej świeżości. No wiecie, są puby i puby, nie? Są puby, gdzie jest miło i ładnie, a tutaj po prostu taki stary, angielski, śmierdzący pub.
Mhm.
<laughs> A ta sala to jeszcze nie jest najgorsza, bo tam obok no to jest...
No. Nie wiem, o co chodzi z tymi karpetami im tutaj. Dlaczego? Jaki, jaki jest problem z normalną podłogą?
O co chodzi z karpetami? Nie wiem, o co chodzi z karpetami, zwłaszcza w pubie. Przecież jak to zalejesz piwem, to, to jest taki zapach, że pytanie do widzów, dlaczego w angielskich pubach są, yy, są skarpety, chciałam powiedzieć.
Oczywiście.
<laughs> Są karpety. Przyszły nasze dania. Nie wiem, jak to opisać, ale porcja jest no po prostu jakaś kos- kosmiczna, mogę powiedzieć. Za placka zapłaciłyśmy czternaście funtów, za schabowego czternaście funtów. Schabowego zaraz pokażemy. Placek jest tak. Gulasz, ale muszę zobaczyć, jaki to jest gulasz. Wołowy gulasz, czyli taki jak lubię. O ja, dobry. Buraczki, dobre.
Wystarczająco octowe dla ciebie.
No taka sałatka typu ogórek, pomidor, to wiadomo. Nie są tak bardzo octowe, ale są dobre.
Jestem bardzo ciekawa, co ty masz na górze tego placka. Cóż to takiego białego?
To musi być śmietana, tylko że ona jest z ogórkiem i z papryką.
Takiej ogromnej porcji to jeszcze nie dostałyśmy chyba nigdzie.
Próbuję placka, ale już czuję, że jest no chrupiący, no już widzę, że jest dobry. Jest tak spieczony, że momentami smakuje jak taka frytka, wiecie, taka Smażona na głębokim tłuszczu, ale jest bardzo dobry. Mi bardziej odpowiada taka opcja, że jest mega chrupiący i taki podpieczony niż taki bladzioch, taki kleisty. Ja nie lubię takich placków ziemniaczanych, jak są takie bladziochy i są takie, taką papką.
Mhm.
To zdecydowanie wolę takie, że są mega chrupiące. I podejrzewam, że dla niektórych byłyby aż za bardzo wysmażone, a ja to zdecydowanie preferuję takie właśnie przypieczone. Pycha. Na pewno tego nie zjem dzisiaj, no ale dobre, bardzo dobry placek, polecam. Mięsko dobrze zrobione, rozpada się, nie wiem, czy mogę to jakoś pokazać, ale ta wołowinka się rozpada po prostu.
Ogarnijcie tą porcję, przecież to jest jakiś gigant. No takiego czegoś to jeszcze nie dostałyśmy nigdzie. To jest ogromne. Ja myślę, że będziemy to jadły no minimalnie trzy dni. Nie, nawet nie mogę tego podnieść. Chciałam podnieść wam jeszcze pokazać, że pod tym kotletem jest jeszcze kupa ziemniaków, ale <laughs> kotlet jest tak ciężki, że się go nie da podnieść. Wygląda genialnie i myślę, że będzie pyszny, bo pachnie pięknie. Jestem pod ogromnym wrażeniem tej porcji. Niesamowite. Na górze kotleta jest kapustka. Kapustka jest zasmażana i dość kwaśna. Nawet powiedziałabym, że bardzo kwaśna. Kiszona, zasmażana kapusta ze skwarkami, ale smaczna. Tylko trochę za kwaśna dla mnie. Wydaje mi się, że jakby była troszkę bardziej przepłukana, to byłaby lepsza dla mnie. Bardzo smaczne ziemniaki. Chyba polskie, chyba nie angielskie, ale nie mam pewności. Ale fajny jest masz bardzo.
Co myślisz o buraczkach? Próbowałaś?
Mm-mm, jeszcze nie, dopiero wjechałam w kotleta. Kotlet jest bardzo smaczny. Panierka jest chrupiąca. Nie jest to jakaś super cienizna. Jest taki dość treściwy, dość solidny kotlet. Kawałek buraczków i buraczki są takie, jak lubię. Zajebiste są buraczki. Nie są bardzo octowe, więc dla mnie są idealne. Ale zakładam, że dla ciebie za mało octowe. Są w punkt. Buraczki mają dziesięć na dziesięć. Kotlet bardzo smaczny, ziemniaki też są zajebiste, tylko kapusta trochę za kwaśna dla mnie. Ogólnie obiad, no myślę, że mocne osiem na dziesięć.
Pokaż tego schabowego.
No spróbuj go.
Podziel się posiłkiem.
Oczywiście.
To jeszcze ogórka nie spróbowałam. Dobra, jeszcze tylko ogórka spróbuję. Ogórek dobry, ale jadłam lepszy. <laughs> Ale dobry, kwaśny. Ja cię, ale ten schabowy wygląda.
No. Porcja piętnaście na dziesięć.
No, mięciutki, ale bardzo słony jest ten schabowy. Czy to jest ta kapusta? Nie, to jest ten schabowy. Mega słony.
Tak? A ja nie czułam, żeby był słony.
Mhm.
Może jakiś kawałek taki słony yy, ukroiłaś?
O Jezu. No trochę przesadzili chyba z tą solą. Może spróbuję inny kawałek. No nie, tylko z tej strony jest taki słony. Jakoś nierówno mi się sypnęło tej soli, czy co?
Możliwe, możliwe.
Ale mięsko jest mięciutkie, nie ma mowy o jakichś żyłach ani nic z tych rzeczy. Panierka chrupiąca, dobre.
Zobacz tą kapustę. Czy dla ciebie odpowiednio kwaśna, bo no moim zdaniem troszkę za.
Mhm. Kawałek mi się słony trafił, bo to też dalej nie. O Jezu, jest mega, mega kwaśna. Dla mnie też delikatnie zakwaśna, ale ja wiem, że ludzie, są ludzie, którzy kochają taką kwaśną kapustę i im bardziej kwaśna, tym lepsza. Dla mnie też troszkę chyba zakwaśna, ale kurde, jakbym chciała tak, jakbym miała taką ochotę na kiszoną kapustę, To myślę, że to by zaspokoiło na maksa potrzeby, nie? Miałam jakiś jeden kawałek, co był mega słony, ale tak nie jest, nie jest za słony. Bardzo dobry kotlet.
Nierówno się sypnęło, czasami tak bywa, jak widzisz, robisz.
Mhm. Mhm.
To jest taka domowa kuchnia, nie? Mamie się też czasami sypnęło bardziej w jedno <laughs> miejsce.
Mhm. Bardzo smaczny. Smakuje mi on. Daję ci go. Chcesz spróbować placka?
Dzięki. Tak chcę.
<laughs>
O, placuszek chrupiący. O, jaki gruby w ogóle. Taki jest, no. Kawał placka, co?
Mhm.
Ten sos tatarski to jest sztos. Ja w ogóle kocham sos tatarski. No.
Dzisiaj grają mecz i właśnie tutejsi strzelili gola, także jest euforia.
Wszyscy się cieszą. Jesteśmy w Wilkowyjach, wilki wygrywają. No, naprawdę dobre. Nie wiem, kurczę, nie mogę się zdecydować, które lepsze. Bo myślę, że gdybym wzięła tego kotleta jednak nie z tą kapustą, ale z serem, bo do wyboru są też serowe pierzynki i różne takie, to pewnie byłabym bardziej zadowolona, bo ta kapusta jednak za kwaśna. A to jest idealne, ale miałam ochotę na, na kotleta dzisiaj. Bardzo Was proszę, powiedzcie mi, czy ta porcja to jest taka porcja, jak normalnie się dostaje. Raportujecie nam ostatnio, że w Old Dresser dostajecie połowę porcji albo nawet jedną trzecią porcji, którą my dostałyśmy za te same pieniądze. Ostatnio ktoś mi mówił, że dostał sześć pierogów za osiemnaście pięćdziesiąt, gdzie my za osiemnaście pięćdziesiąt dostałyśmy całą furę tych pierogów. Także powiedzcie nam proszę, czy to, to jest taka normalna porcja standardowa, no bo nie wiem, nie, nie mam żadnego punktu odniesienia. No i też jak oceniamy to jedzenie, to nie jesteśmy w stanie ocenić, czy, czy ta porcja, którą my dostajemy, która jest zazwyczaj solidna, to jest porcja, którą, która jest dla każdego, czy tylko dla nas akurat, bo nagrywamy. Już tam gdzieś właściciel nas zna czasem, a czasami po prostu widzą tylko, że jest kamera i kamera już działa w ten sposób, że na ten talerz jednak wpada dużo więcej jedzenia. Prośba do was, właścicieli, żeby tak nie robić, bo to jest strzał w kolano. No my się tutaj najemy, polecimy, ale przecież widzowie i tak to zweryfikują i nie, nie ma to sensu, żadnego nie ma to sensu. Bardzo, bardzo źle.
Bardzo źle, tak się nie robi.
Bardzo źle, tak się nie robi.
Ale ja widziałam zdjęcia i porcje są ogromne na zdjęciach u wszystkich. Także nie wydaje mi się, że tutaj to działa.
Jak jesteście w stanie zweryfikować jakieś różne miejsca, to też piszcie do nas. No bo to jest ważne, żeby to było uczciwe wszystko, nie?
Mhm, tak, tak. Fajna ta śmietana z ogórkiem tak przełamuje.
A to jest śmietana, nie majonez?
W sumie może być majonez, ale to chyba nie. Tak, to jest chyba majonez. Albo majonez ze śmietaną, to w ogóle kombo. Nieźle.
Czy posiłek wynagradza ci słabe otoczenie?
Szczerze mówiąc, to bym brała na wynos następnym razem. Nie brałabym, nie siedziałabym tutaj. Siedzimy, no bo na ciepło, wiadomo, inaczej smakuje. Tutaj blisko też nie mamy, żeby tym jechać do domu. Zawsze ten smak jest trochę inny, jak już od, odleży swoje, nie jest prosto z patelni na ciepło, ale na pewno bym tutaj drugi raz nie przyszła, żeby tu siedzieć i jeść, bo...
Mhm.
No ale tak jak, to można było się spodziewać. Spodziewałyśmy się tego, że tak będzie.
Tak, tak. Zakładałyśmy, że tak właśnie będzie. Jest dokładnie tak, jak się spodziewałam.
Jak dla mnie dobry placuszek, ale ja to chyba bym poszła w schabowego następnym razem, bo jest naprawdę dobry, a ja uwielbiam kotlety schabowe. No i jakbym miała wybierać, to bym wybrała schabowego.
Stosunek cen do porcji jest oszałamiający. No czternaście funtów za talerz wypełniony wielkim kotletem. No jest ogromny, bo porcja jest ogromna. Zjadłam może jedną Czwartą tego, a już jestem <laughs> jedzona na maksa. Także będziemy pakować do domu, pewnie jutro w pracy to zjemy.
No ale dziewiątaka Vivis nie pobiją, ale kurde.
To też jest inny, inny region U K, nie? Że jest troszkę drożej.
Nie no, jest ogromna porcja, to, to jest nie do przejedzenia.
No, jest większa niż w Vivis, jest zdecydowanie większa niż w Vivis.
No nawet nie wiem, czy chłopy to przejadł tak naprawdę.
Nie, wydaje mi się, że nie.
No ja zjadłem pół może i już nie mogę, nie? Można liczyć czternastaka, ale za dwa obiady, nie?
Mhm, mhm.
No to masz po siedem funtów.
Podsumowując ogólne doświadczenie, miejsce jest bardzo słabe, zapach jest niekomfortowy, także to psuje generalnie experience. Jedzenie jest smaczne, porcje są ogromne, fajna jest obsługa, miła, ceny są ok. Jeśli macie blisko, wpadajcie, sprawdźcie sami, ale no z daleka bym tutaj nie jechała zdecydowanie.
No i tyle na dzisiaj od nas, dla was. Jak się podobało, możecie dać suba, nie, to nie. Widzimy się już w następny piątek. Do zobaczenia, cześć, pa!